Hola, hola! Uczysz się lub zamierzasz uczyć się języka hiszpańskiego? Chcesz studiować lub pracować w Hiszpanii? A może potrzebny Ci certyfikat potwierdzający znajomość języka hiszpańskiego? Jeśli tak, to ten temat na pewno Cię zainteresuje. Egzaminy DELE. Piszemy, że odbędą się egzaminy DELE, że przygotowujemy do egzaminów DELE, ale co to właściwie jest? Otóż skrót DELE oznacza Diploma de Español como Lengua Extranjera, czyli dyplom z hiszpańskiego jako języka obcego. Egzaminy DELE są jedynymi egzaminami oficjalnymi z języka hiszpańskiego o charakterze międzynarodowym, sygnowanymi przez Ministerstwo Edukacji, Kultury i Sportu Hiszpanii. W Polsce ich organizatorem jest Instytut Cervantesa. Egzaminy odbywają się w tych samych dniach we wszystkich krajach świata, gdzie ma siedzibę Instytut Cervantesa. A od 2008 roku możesz zdawać egzaminy DELE w naszej akademii. Kasia Lewicka, Akademia Języków Obcych. I jeśli chcesz, możemy Cię do nich przygotować. A dlaczego warto zdawać egzamin DELE? Po pierwsze, są to oficjalne certyfikaty o charakterze międzynarodowym potwierdzające poziom znajomości języka hiszpańskiego. Po drugie, są uznawane za granicą przez firmy prywatne i państwowe, izby handlowe oraz publiczne i prywatne systemy edukacji. Po trzecie, w Hiszpanii umożliwiają ubieganie się o przyjęcie na studia wyższe do oficjalnych szkół języków obcych oraz do pracy w administracji publicznej. Po czwarte, są ważne bezterminowo. I po piąte, są zintegrowane z europejskim systemem opisu kształcenia językowego i umożliwiają mobilność geograficzną w sferze akademickiej i zawodowej. Egzaminy DELE możesz zdawać na poziomach A1, A2, B1, B2, C1 i C2. I nie trzeba ich zdawać po kolei. Możesz od razu przystąpić do egzaminu na poziomie na przykład B2. A teraz trzymaj kciuki za zdających, a w najbliższym czasie też podejmij to wyzwanie. Satysfakcja gwarantowana!